Witam wszystkich. Dzisiaj wam chciałem pokazać promocję, która została przygotowana przez gameforge. Polega ona na tym, że możemy dostać za darmo pieczęć Bengala, która nam daje 20% expa. I ta promocja trwa do 5 czerwca do 24 godziny, czyli do północy. Polega ona na tym, żeby dobić 10 level w grze Dropzone. To jest też gra od Gameforge'a, która jest dostępna na Steamie. I takie najważniejsze informacje, które napisał nam Art, to takie, że czas wierzchowca jest liczony tylko w momencie, gdy na nim się jeździ. Kod dostaje się w grze. Pokażę wam gdzie dokładnie. Gra jest dostępna wyłącznie przez Steam, no to już to było w wyższym wątku. Oraz wierzchowiec jest zdatny do handlu. Czyli naprawdę super. Dobra, zaraz się widzimy w grze, gdzie będę odbierał tą nagrodę. W tej grze głównie chodzi o to, żeby zanosić jakieś różowe kryształy na środek mapy. I za każdy kryształ jest jeden punkt. No jeśli mamy przewagę nad naszym przeciwnikiem, to oczywiście wygrywamy. Każdy mecz trwa 15 minut. Najgorsze jest to, że jeśli przegramy mecz, to nie dostajemy praktycznie w ogóle expa. Więc trochę tu zjebali. No ale co mogę powiedzieć. 10 level wbijałem około 7 godzin. 7 godzin. Jeszcze zobaczycie screena, bo to jest na Steamie i ten czas się liczy. No dobra. Pieczęć Bengala znajdowała się bodajże w ustawieniach. To była taka specjalna zakładka metin2 Promotion. No i po prostu ten kod był od razu wystawiony, więc naprawdę fajnie to zrobili. No i co, widzimy się pewnie zaraz w metku, jak już będę wpisywał ten kod. Dobra, to ten kod wpisuje się tak naprawdę w grze albo na stronie Metina, to jest obojętne. Po prostu musimy wejść w okienko i i tam mamy taką zakładkę zrealizuj kod. Jedyna rzecz, która mnie zdziwiła, gdy już odebrałem tego Bengala, to w opisie było napisane, że dodaje 30% więcej expa, a na wiki metin2 pisał, że 20% więcej. No to w sumie sam nie wiem, ile daje, a nie mam tego tak naprawdę jak sprawdzić, ale jeśli ktoś wie, jak to tak naprawdę jak on działa, to z chęcią się dowiem. Kolor tego Bengala jest szary. Jest to chyba tak naprawdę najbrzydszy kolor, jaki może być, ale tak naprawdę lepszy ten kolor szary niż w ogóle miałby go nie być, prawda? I co, przy okazji chciałem Was zaprosić na streamy, które organizuję praktycznie codziennie. Są one o różnych godzinach, ale to już jest spowodowane tym, że mam niestabilny internet. Jeszcze Was zapraszam do subskrypcji i do lajków, jeśli się Wam podobał ten filmik. No i co, widzimy się kolejnym razem, siemanko.